Siema. No i po co tu przyszedłeś? Ty zachłanny człowieku. No, pytam się po co. Tak, jest giveaway. Jest giveaway 5 gierek. A dokładnie są to gry takie jak Twierdza, This War of Mine i trylogia Gothica. Czyli mam do rozdania 5 kodów do gier. Nie, przepraszam, 3 kody do gier, a z czego Gothic to jest cała seria. Jedynka, dwójka, dwójka Noc Kruka oraz trójka. Jeżeli chcesz wziąć udział w giveawayu, a musisz zrobić tak. No co? Tak to co się spodziewałeś. Zasubować, zalajkować i skomentować, jaką gierkę chciałbyś dostać. Tylko kwestia jest taka, że będę brał też pod uwagę aktywność waszą pod komentarzami, pod różnymi filmami. Jeżeli zauważę, że ktoś komentuje faktycznie fajnie codziennie, codziennie, nawet nie musi codziennie, komentuje, jest aktywny pod filmami, to z przyjemnością dam mu kodzik z gierką. Ogólnie konkurs trwa do 20 września, czyli na to są 4 dni. Zobaczymy, jak się przyjmie. I to by było na tyle, dobra, bo ja muszę tu zabić naczelnika i jakby wiecie, nie mam czasu dla was. Nara!